Drodzy uczestnicy przemarszu, po raz czwarty dotarliśmy do tradycyjnej szopki betlejemskiej. Zanim oddamy pokłon Jezusowi, przenieśmy się do pałacu władcy Judei, do Heroda Wielkiego. Wchodzimy na szczyt wzgórza niedaleko Betlejem, na pustyni judzkiej, w środkowej części Izraela. Widzimy oczami wyobraźni wspaniały pałac ozdobiony misternymi freskami, kunsztowne meble, mozaikowe posadzki. Herod wydaje przyjęcie i oto co się dzieje.
Wybacz, królu, temat ważki, pilną wieść dla ciebie mamy.
O co chodzi? Mówże zaraz, pilnych zajęć mamy wiele.
Mędrców trzech przybyło z dala, głosząc śmiało, że ich celem znalezienie prawdziwego, w tych dniach tu narodzonego króla rodu żydowskiego. Niebezpieczne są te słowa, iskra bunt wywołać może, racz wysłuchać pierw kapłana.
Królu, rzecz ta jest nam znana. Jak mówił prorok Micheasz, w Betlejem narodzi się Mesjasz. Przeto w tym niewielkim mieście zrodzi się dziecię królewskie, które aż po krańce ziemi Izraela zakorzeni.
Swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.